Siemano, tu Paweł Polski, to jest kolejny odcinek, jak widzicie, Half-Life'a. I tam jakieś flaki na powietrzu zostały tu zbugowane, tam było mięso ostatnio, dobra, nieważne. Teraz trzeba by było tu skoczyć, tu są <laughs> liny, dobre. Eee, w, w, którędy tu, tu by zejść, tam jest apteczka, tam są drzwi. Drzwi. Wow, wow, wow. Tamtędy. Dobra. A co mnie będzie zabijało, jak będę tędy pływał? Wow, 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 wow. Nie wiem. Idę trochę zjeść apteczki. Dobra. To jest lampa. dziesięć F P S-ów osiągam. Aż dziwo. Dobra. <clears throat> Otwieraj się. Kupię drzwi. Dobra. Ci się popycha. A fuck, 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 fuck. Eee! Kupię. A dobra. Trochę hewkita. <laughs> What? Siema, dinozaurze. A ja nie chcę psów. Dobra, spadło mi do dwudziestu pięciu. Bo sobie tak ustawiłem, bo trochę dużo nagrania zajmują. <gasps> Jaki parkour! E! Patrz jaki parkour! W ogóle to D Q dwa D się przywitaj, halo.
Siemanko.
No. Patrz jaki parkour stary.
Na kodach.
O! A tam jest podłoga! To jest podłoga! Spadłem na podłogę. Jak zwykle lamie. Zaczułe sterowanie jest. Dobra. Na luziku, pyk. Au! Bym dwa przeskoczył. E, Piotrek.
Co jest?
Skoczyć tu czy tu?
W to bliższe.
YOLO! Dobra. Tak chyba nikt już YOLO nie krzyczy. Ale nieważne. Fuck. To jest ciężko. Mogę lamić, mogę lamić. Wow, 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 wow. Ta głupia szyna i wcześniej. Zabiło mnie. Tam się na górę nic nie ma. A, nie dzień! <laughs> Jeśli będę dalej robił faile, to się powstawiam. To wyciąć. Wow, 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 wow. Się boję parkura. A tu ta, nie trzeba skakać. Tam coś jest. Dobra. Halo. Dobra. Dobra. Czerwono tu coś. Szymon zawsze chce wskakiwać na drabinki. Jestem gotowy do... Aha, na prawym też strzelam. What?
No fuck.
Wróciłem się, patrz.
No widzę.
Ja mam się tam dostać. Aha. Czekaj. Bo ja wcześniej poszedłem naokoło, dobra. To jak się tam dostać teraz? Przecież... O, stary, ej, patrz. Tam coś jest.
Co to jest?
To są stary tnące ostrza. Nie mogę przejść. No to chyba dzisiaj mi zejdzie nagranie dłużej.
Mhm.
No, niestety. Przynajmniej fajnie Piotrek tam coś gada coś w tle. Miejmy go gdzieś.
Gram w FIFA, daj mi spokój.
Te, bo jeszcze ten. Będzie, będzie, że ich reklamujesz.
Online. Online.
Fuck. <clears throat> Dobra. Puśćcie mnie i tam idziemy dalej, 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 dalej. Dinozaur. Jak tak będę ze spóźnieniem mówić wszystko, no to później będą mnie ten brali, że, że, że...
Mm.
Jak ten parkour... Pewnie w złe drzwi skręciłem, tak mi się zdaje. No, pewnie źle skręciłem. Albo coś. Nie no, tu gdzieś coś musi być. Halo. Twórco, pomóż.
Szukaj, szukaj.
Ty mi nie dogaduj.
<laughs>
A czy ja teraz tam... Ej, patrz, jak ja głupi byłem. Ja myślałem, że ja się wróciłem.
No.
A to jest winda.
Sorry.
Dobra, wytnę to. Najwyżej. No.
Musisz łączyć. Paweł.
Ale lamie. Ja się wezmę pod nodze podrapię. Jak zgadując twórców, to ta winda naprawdę się nigdzie nie ruszyła. Tylko ja zostałem. To kurde. Co tam się dzieje? Masz kraby. Dobra. Tam przejść nie mogę. Jest tu gdzieś... Życie mam. To się zmienimy. Where I am now. Dobra, latarka. Nic nie widać. A tu, tu jest. W ogóle go bić nie mogę za bardzo. Naukowiec. Wyłączyłem światła, spoko. Naukowiec? Idziesz ze mną. Coś się tu sypało. O, otwarte. Dziura wypalona, ja się flash... Lighta załączę. No pop. Nie mogę przejść. Bo ja pewnie w drugą stronę mam iść. O kurde, jakie echo, nie. Jaka menda. W F P S-ach się nie sprawdza, czy coś żyje, tylko się strzela.
Tak?
No, stary. Ja mam cela jak... Dobra, tu to widziałem, wszystko fajnie. Chyba źle zrobiłem, że wyłączyłem ten, ten generator.
To co? Od początku?
No, muszę się wrócić do kolesia.
A ja se wygrywam dwa zero.
Jakieś żuki lecą.
Uuu, super.
To chyba łomem się robiło. A dobra, z tego puszki nie wylecą. O, tu. A! Wybuchu! Zażygał się, dobra. Z tego powinny puszki wylecieć. Ale wyleciała krew.
Because my brains and your brawn will make an excellent team.
Dobra, teraz ze mną idzie.
You're going to have to leave me here, Gordon.
Chce za mną... Wszystko fajnie, nie? Aha. Są trzy takie i ja mam się... Śmieszne! Ja mam się dostać tam? Przypuśćcie. Dobra. Jest ty głupi. Ups, muszę to wyłączyć, bo dednę, dednę, dednę. Dobra, zastrzelony. Teraz ja się muszę łomem wyrąbać. Nie? To szyba powinna być gdzieś od tego. Dobra. Coś mało mówię, tak zauważyłem. Ale to jest nieważne. Tu już jest skrzynia. Ty, mendo, głupia. Dobra, shotgun. Czy coś w podobie. Fuck you, damn it. Dobra. Dobrze, że cię nie zabiłem. No.
Something nice down here.
Ja idę na dół. O. Coś, Piotrek, cicho jesteś.
Bo mam tutaj swoją grę.
Dobra.
Let's get the hell out of here.
Dobra, chodź, ochroniarzu. Z poprzedniego odcinka dowiedziałem się, że tak można. O, dzięki, stary, przynajmniej teraz mnie nie zestrzeliłeś. Trochę ammo, ammo, ammo. Tam na górę nie ma nic. Come on, come on. Tam na górze nie ma nic. Chyba shotgunem tylko dalej nie rozwala. Dobra. Ej! Ziomek! Jesteś?
Migło mi coś. Ziomek chyba za mną nie idzie, mam je gdzieś. Nie wiem jak to. Tam nic nie ma. A ziomek za mną nie poszedł. Dobra, ziomek, ziomek, ej, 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 ej. Kurde, trzynaście minut nic nie zrobiliśmy. Ej, halo! No kurde. No. I chodź. Chodź!
Like you. Man. Okay, I'm coming.
I teraz dawaj tu. Nie? To dawaj tu. Albo ja po prostu...
I got another one.
Co ja tutaj mogę zrobić? Aha, apteczka mi dużo nie da. Ciemno teraz jest, fajnie. O. Wow! Aha. <laughs> Dobry. Wow. Nie no, kur... Czemu ja dzisiaj tak lamię? Ej, powiedzcie mi w komentarzach. Czemu lamię gorzej niż zawsze?
Właśnie, Paweł.
Dobra, nie krytykuj mnie.
No tu.
Oj tam. Nie żartuj. Tam jest ka... Jak ja się mogę tam dostać na górę? Portalu... Portalkana nie mam. O, portala. Słuchajcie, się kupię drzwi. A, dobra. Tu. Fuck!
Włączę latarkę. <laughs> Jaki gościu. Dobra, chodź. Szkoda, że na... Fuck, reszcie. Mhm. Teraz to by się przydało popchać gdzieś tu. Dobra. I teraz... Fuck, wieżyczka. A wyżej nie mogę wejść? Aha, dobra. A, tu się sufit sypie. O, a. A tu taki easter egg, tu są, tu jest logo Valve. Że płyty te należą do Valve. Czy ta papa, czy jak to się tam nazywa. Fuck, fuck, fuck. Tam jest ten. Fuck, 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 fuck. Ale szybko strzałowiec. On ma taki chory pomysł. Jest coś w tych pudełkach? Jakieś naszyjniki, torby. Ammo. Ammo. Dobra, come on. Nie marudź, Zbyszek. Dobra, zepsuł się. Naukowiec. Coś te. Się do skrzynki przysuwać. Mm, fajnie, nie? Że skrzynia z teksturą. Fuck, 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 fuck. Dobra, pójdź.
Eee, kurde, zaraz będę musiał odcinek kończyć. Zrobimy dwudziestopięciominutowy. Tak mi się... Cały tydzień czekałem, żeby z wami pograć. Jaki to ma zasięg? Dobra, szkoda mi ammo. Tu jesteś. Na dwa hity padają. To już tu jestem mała, się cofam. Tam chciałem coś rozwikłać, rozwiązać. To jadę naokoło. Tak na szybko. Nie wiem właściwie, w którym miejscu się z wami pożegnać. A fajne, nie? Tutaj Valve. O, e... A tutaj jest lustrzane. Dobra. Wieżyczka, wieżyczka. Dobra, przeszłem. Tu coś jest. I to się otwiera. Dobra, to zostawmy jak jest. Teraz ja się muszę stąd wydostać. Dlaczego obie naraz się przesuwacie, beboki durne? A ty co, Piotrek, tak stoisz? Siedzisz? Właściwie.
Gram FIFA. Online.
Siema.
Siema.
Fuck. Już tutaj. Dawaj ammo. Co tu się dzieje? Roger that, fajnie, nie, doktorze? O. Zabiło ich, flaki lecą. Puste wszystkie kartoteki. Dobra, już nagrywamy dwadzieścia jeden minut. Cieszę się. Fuck! Co to jest? Panie strażnik! Strzelaj. Tak, fajnie, że ty strzelasz dwie sekundy po... Dobra, doszliśmy do tego momentu. Trochę szybko na to wychodzi. Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie. To... Fuck, on tam jest. O, tu jest ich aż dwa! Już wiem, po co apteczka.
Co? Się drzesz. Tam ktoś jest? Nie ma nikogo.
Okay, I'll see you later.
Tu się zrespią dwa chyba. Niebezpieczny tunel. Tu jeden chodził, kurde. Fuck. Przeładowywuj szybciej. Dobra. Pyk, pyk. Flashlight.
Crazy. Leave him alone. Stop that.
No to ziomek i... Nie ma nic. Fuck, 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 fuck. Teraz muszę iść tędy. Taki jeden ziomek tutaj miał już granaty. Jak oglądałem kiedyś tam, jak ktoś grał. Co? Lecą puszki. Dobra, fajnie. Będę amunicji marnował. Raj. Oj, tu się pożegnamy, fajnie. Tak git akurat będzie. O, ty boku, moja latarka. Tam. Czekaj. Zobaczymy, czy apteczka może się zużyć, gdy mamy pełne życie. No dobra, nie może. Mm, to ja się z wami żegnam na tych schodach. Tylko jeszcze pójdziemy po kolesia. Koleś! Wow, śmietnik straszny jesteś. Nie możesz iść tam? To chodź. Jaki to jest czubek, ej.
Nieważne, miejmy go gdzieś, my jesteśmy super bohaterami, rozwaliliśmy kupę zombie, elektro, elektro zombie. Nie, Piotrek?
No a jak?
O, fuck, wieżyczka, dobra. Nią zajmiemy się następnym razem. Sobie zapiszemy. Of unforeseen consequence. Save. Dobra, ja się z wami żegnam. Tu był Paweł Polski i D Q dwa D. Żegnaj się.
Siema.
Dobra. No, em, to tyle z tego odcinka. Cześć.